Dzień dobry kochani, witam was bardzo cieplutko i serdecznie u nas na kanale. Właśnie wybieramy się na mały spacer do parku. Jest już późno, bo jest godzina po trzeciej. O, tak się prezentuje. Zobaczcie, jak fajnie wyglądam w tych spodniach. Wiem, że niewiele zobaczycie. To są te nowe spodnie, ale są maliniaste. Coś tam z parku ponagrywam, coś tam do was pogadam. Tak, tu mam syfa wielkiego. Tu mam plamę. Nie mam podkładu, nie mam nic. Zrobiłam tylko brwi, rzęsy pomalowałam i usta i to wszystko. Nie mam ani pudru, ani podkładu, ani krem. Krem mam, dlatego się świecę. Do policzków i tak dalej, i tak dalej, więc... I pies już coś zabrał. Ze śmieci chyba tym razem. Złośnik jeden. Serio? Już w aucie Blaki zabrał pojemnik, musiałam dać mu ciasteczko, bo on zawsze od razu coś zabiera, ale tym razem misik po prostu nie zamknął opakowań plastików. Nie zamknął, bo wynosił i piesek zawsze na złość coś robi. To normalne, bo się stresuje. No, został tym razem z Laurą. Tam z tyłu siedzi Raselek, ale go nie widać. A tu jest. Dzień dobry. Nie witałeś się dzisiaj. <laughs> Gdzie idziemy? Gdzie jedziemy? No gdzie idziemy? Nie powiesz nam? Co?
Nie wiem, jak się nazywa park.
A nie. A no do parku, tylko takiego innego. Kiedyś już tam z Russellem byliśmy, a po prostu powtarzamy i jedziemy. Ja myślę, że mam nawet ładną cerę, trochę tam się świecę. Tu mam takiego syfilizma. Zmieniłam tło dzięki właśnie Maggie's Place. Serduszko, pozdrawiam Cię jeszcze raz, dziękuję serdecznie. Zapraszam właśnie wszystkich na jej kanał, bo powraca, powraca, była wcześniej przed Mr. Maggie. Mam nadzieję, że dobrze to mówię, jeżeli nie, to przepraszam z góry, bo ja naprawdę, ale to naprawdę mam bardzo kiepską pamięć, jeżeli chodzi... Nie rób takich minek, bo ktoś pomyśli, że jakiś dziwny jesteś.
Ty jesteś.
Że ja jestem dziwna, to wszyscy wiedzą. Wiesz o tym, że wszyscy wiedzą, że mama jest... <laughs> że no.
Ale ja się denerwuję.
Nie ma czego się denerwować, kochanie.
Zaraz będzie duży.
Nie, nie będzie, zaraz przyjdzie. Czekamy na tatę, nie? On zawsze jak gdzieś pójdzie, to gorzej jak baba, jak coś ma wybrać.
No to do zobaczenia w parku. Wracamy do normalnych vlogów i normalnych filmików tematycznych jeszcze 2 dni i nie, w sumie to jeszcze jutro i Misiek wraca do pracy i jeszcze 2 dni i dzieci wracają do szkoły, więc wrócimy do normalnych, raz tylko nie kop mnie w plecy, do normalnych, codziennych filmików tematycznych, coś do jedzenia nowego będę nagrywała na pewno, może jakieś coś wegetariańskie albo coś w ten deseń, delikatne na pewno, bo troszkę będę przechodziła, będę troszkę uważała, co jem. Nie będzie to dieta taka, wiecie, że centralnie dieta, wszystko mam ułożone, ustawione. Nie, będę jadła to, na co mam ochotę, ale na przykład słodycze i jakieś tam chrupki czy tłuste potrawy będę, czy tam z takeawaya to będzie raz na 2 tygodnie, więc myślę, że uda się coś tam zrzucić, coś schudnąć. Więcej spacerów, więcej chodzenia, więcej wycieczek różnych. Na pewno na ten rok planujemy, różne miejsca chcemy odwiedzić, trampoliny i takie różne fajne, gdzie są karuzele. No, mamy bardzo, bardzo dużo planów i to będzie raz na 2 tygodnie. Także co 2 tygodnie będziemy się gdzieś wybierać i będziemy Was zabierać ze sobą. Jeżeli macie ochotę, zapraszam Was później również na dalszą część filmiku. A teraz żegnam się z Wami do następnego łączenia. Dziękuję, że jesteście i życzę Wam wspaniałego roku i dużo, dużo zdrowia, bo zdrowie jest najważniejsze, a reszta zawsze się jakoś ułoży. I bądźmy sobą. Bądźmy po prostu sobą. Parku, zaraz Wam pokażę, ile jest ludzi. Ale jest tak zimno już.
Chodź tu
Że mi się chce?
na skróty.
Przez trawę?
A którędy? Tak nie przejdę.
W sumie nie przejdziemy, no. Po co idziemy przez trawę? Jest tak zimno, że normalnie czuć, że już się mróz zbiera z powrotem. Mały oddał nam hulajnogę i pojechał, ale zobaczcie na to. Zobaczcie, ile jest ludzi, nie? I pomimo tego, że jest zimno, jest bardzo dużo ludzi. No i co się dziwić, wolne po świętach i tak dalej, to <clears throat> ludzie powychodzili z psami, czy tam z dziećmi i z psami ogólnie na jakieś tam rodzinne spacery. Ja sobie siądę. Nie jest mokre, ale zimne. Zobaczcie, jakie mroźne, mroźne. Niebo jest na mróz. Ja sobie ubiorę kaptur, bo nie będę się męczyć zimnością. Czy jak to tam się... Zimno? Nie zimno, nie? Nie ziewaj teraz.
No, ale wiecie, wyszliśmy później, wrócimy do domu, późny obiad zrobię, ale nic nie kupuję już, dosyć tego jedzenia jakiegoś innego. Chwilę się mały pobawi, pójdziemy jeszcze pospacerować gdzieś tam, zobaczymy jak ile mu to zajmie, o tak, może lepiej powiem.
Bardzo dużo ludzi, nie? Jak na taką pogodę i o tej porze roku.
Aha. No wolne, kochanie, wolne, nie? Dużo ma ludzi. Chciał jeszcze się pobawić na tym, na placu zabaw, ale jest tak zimno, że moje nogi i ręce normalnie zamarzły. O, uważaj, nie poślizgnij się na tym <laughs> lodzie.
To nie jest ten lód.
No, chcesz rękę? Pa, zobacz to.
Ten jest zepsuty.
No, ludzie szli i psuli, nie? Albo dzieci bawiły się. No chodź, chodź. Chodź, psuję.
To woda.
Także idziemy sobie spacerkiem. Spacerujemy, a jest naprawdę zimno. Próbuję ich znaleźć. O, tu są.
I się robi ślizgo.
No.
To jest lód? Nie, to jest...
To jest szron.
Nie.
Idziemy zobaczyć
To jest mróz.
wodospad mały.
To jest mróz.
Mróz, no mróz. Huh. Ale nie ma takiej dużej pary. Ale jest naprawdę zimno. Gdzie jesteś? <laughs> Biegaj sobie. A my tu nigdy nie przychodziliśmy. A ty lubisz takie miejsca, Raselku, przecież. Musimy tu w wakacje przyjść, nie? Jak będzie ciepło. I patrz pod nogi, bo jest ślizgo. A tu jesteś już.
A wygląda to jak złoto.
No.
Jakbyś tak to by było.
Uważaj.
Gdzie, którą stroną idziemy?
Chyba błoto.
Tą czy tą?
Dołem, tak mi się wydaje. Nie jestem pewna, ale...
A, trudno widać, ale jest dużo wody.
Zawsze możemy... No, zobacz, jak tu ładnie zielono. <gasps> Jakie piękne drzewo. Zrobimy sobie zdjęcie przy nim.
Jak to wygląda, jakby spadło?
Tatuś nam zrobi. Wstań, no, wstań tam, chodź.
Ja się boję.
No wstawaj.
Wygląda, jakby się spadło.
Nie, nie bój się.
Panie.
Wstawaj. No, patrz na mnie. Cool. I czekaj. Zakończamy dzisiejszy dzień obiadem, znaczy w sumie dzisiejszego vloga. Ziemniaki z cebulką, kaczka pieczona, do tego buraki. Siadłam specjalnie tutaj przy choince, bo w niektórych filmikach jeszcze będziecie mogli zaobserwować choinkę, ale dzisiaj albo jutro rozbieramy i wszystko chowamy. A może zostawimy do Trzech Króli? Nie wiem, jeszcze.
Nie.
Schowamy?
Nie.
No właśnie, też nie wiem. Jeszcze się zastanowimy, ale tak czy inaczej.
Może ostatni raz tu właśnie siedzę przy choince. <laughs> Mi się zrobił minę. No i do zobaczenia jutro. Jutro na pewno jakiś kolejny filmik. Smacznego. Jakiś kolejny filmik, cokolwiek będzie, to zapraszam Was bardzo serdecznie. Pa, pa.